Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale i dziś będzie vlogowo, zabiorę Was na zakupy świąteczne. Jeżeli nie pomyliłam daty, to dziś jest 22, także mam 2 dni <laughs> na to, żeby nagle wykombinować prezenty. No i kupuję prezenty 3 osobom i jeżeli chodzi o to, co kupić, to mam tylko takie mniej więcej pojęcie na temat tego, co kupuję Aleksie. I pojedziemy właśnie teraz do jednego sklepu, w którym mam nadzieję uda mi się znaleźć coś ładnego dla niej. Ale oprócz Aleksy zostają mi jeszcze 2 osoby, którym kupuję jakieś tam świąteczne upominki i nie mam zielonego pojęcia, co im kupić. Także trzymajcie za mnie kciuki i jedziemy. Dojechałam właśnie do pierwszego miejsca, w którym będę robiła zakupy i mam nadzieję, że tutaj uda mi się kupić prezent dla Aleksy. Jest to sklep, w którym można kupić ceramikę i Aleksa za chyba 4 dni, 27 grudnia, przeprowadza się do nowego domu. Jest to dom urządzony w takim stylu Tulum i ona tam ma też trochę witraży i kilka dodatków w takich 3 mocnych kolorach. I to jest odpowiedni odcień niebieskiego, taki niebiesko-zielony, czerwony i żółty. Dlatego będę dzisiaj szukała jakiejś fajnej ceramiki właśnie w jednym z tych 3 kolorów. Albo może właśnie kupię 3 takie różne kolory, bo wiem, że na pewno będą pasować jej do domu. A ostatnio właśnie ona mi przebąkiwała, że szuka jakiejś fajnej ceramiki, tylko nie pamiętam, czy szukała dokładnie miseczek, czy jakichś kubków, ale powiedziała, że nie może nic ciekawego znaleźć, także mam nadzieję, że mi z kolei się uda. Idziemy na łowy. W tym sklepie było kilka nawet całkiem spoko rzeczy, ale nic takiego, co przykułoby mocno moją uwagę. Znalazłam 2 talerze, które wydają mi się, że pasowałyby do domu Aleksy, ale nie jestem przekonana, czy jest sens, żeby kupować jej tylko 2 talerze, bo to taki trochę, wiecie, słaby prezent. Także teraz jedziemy jeszcze do sklepu, który nazywa się Ace Hardware i tam ogólnie można kupić dużo różnych pierdół. Jest jakaś elektronika, są meble, są dodatki do domu. Nie wiem, do jakiego sklepu by to można porównać. Powiedzmy, że taka Ikea, ale też z elektroniką, no nie wiem. Pojedziemy do takiego największego na Bali. On ma kilka pięter, chyba 7 albo 8 pięter. Także mam nadzieję, że uda mi się tam coś znaleźć. 11 minut drogi przed nami. Chyba trochę przesadziłam z tym, że sklep, do którego jedziemy, czyli Ace Hardware, ma 7 pięter, bo <laughs> jak możecie zobaczyć, tak to mniej więcej wygląda. On ma chyba 4 piętra albo 5, nie jestem pewna. No w każdym razie teraz jestem w takiej okolicy, jestem albo w Kucie, albo w Denpasar, tak w okolicy stolicy powiedzmy. I jak możecie zobaczyć, piękny parking, jak po jakiejś apokalipsie.
Tak mniej więcej zazwyczaj też wyglądają drogi, którymi się jeździ po Bali. Oczywiście nie wszystkie, ale no bardzo często tak się zdarza. I teraz tak, tutaj mamy Ace Hardware, tutaj jest Miniso, takie duże, ale chyba teraz tego nie widać. I tam widziałam, że są jeszcze jakieś takie sklepiki, które były nazwane Do It Yourself, coś takiego, więc to są takie sklepy z pierdołami i wydaje mi się, że dla Aleksy powinnam tutaj coś znaleźć. Ja w ogóle jak pojechałam do tego sklepu z ceramiką, to miałam nadzieję, wiecie co, że tam będą takie duże wazy, bo ogólnie to myślałam właśnie o tym, żeby kupić jakąś taką wazę na kwiaty, coś w ten deseń, tak żeby pasowało jej elegancko do domu. Ale teraz tak sobie też myślę, bo ona ostatnio mówiła o tym, że kupuje, że młynek gdzieś zgubiła taki ręczny, może bym jej kupiła taki do kawy, może bym jej kupiła jakiś taki elektryczny młynek do kawy czy coś. No właśnie w tym sklepie myślę, że będzie dużo takich różnych sugestii, które może pomogą mi. Muszę się streszczać. Mam nadzieję, że ten odcinek zakończymy pakowaniem prezentów, a nie rozpaczaniem nad tym, że niczego nie kupiłam. Chodźmy do środka. To są niestety sztuczne kwiaty. Zobaczcie, są nawet sztuczne zioła. W ogóle nie rozumiem tego konceptu. Tutaj jest pietruszka sztuczna, a tutaj sztuczne oregano. <laughs> Mam nadzieję, że mają też świeże. Nie znoszę sztucznych kwiatów, nie wiem jak wy, ale no nie wyglądają najlepiej. Ale widzicie, tutaj już się zaczynają takie pierdółki. No i tego będzie w ogóle dużo, bo właśnie ile razy już powiedziałam, że ten sklep ma kilka pięter, to ja już nawet nie wiem. Ale mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Świetnie. Słuchajcie, pierwsze podejście do moich zakupów to niestety dość duży fail, dlatego że może po prostu uwielbiam te moje fryzury, kurczę, spod kasku, <laughs> zawsze takie nieudane. Udało mi się kupić jeden prezent dla Zosi. Także na razie tak wygląda sytuacja, pokażę Wam później w domu. Strasznie dużo jakichś tutaj autokarów jest zaparkowanych. Nie wiem, czy to jakieś wycieczki poprzyjeżdżały. Teraz w ogóle na Bali podobno przyjechały strasznie dużo Chińczyków. I korki się mega porobiły tam w tej okolicy, gdzie ja mieszkam. O, pieski się, w ogóle strasznie ciepło się zrobiło i zobaczcie, pieski się tutaj chłodzą pod autokarami. No, wcale się im nie dziwię, bo mi też jest gorąco, dlatego idziemy teraz do sklepu. Myślę, że Miniso zostawię sobie na koniec, bo tam prawdopodobnie coś mi się uda dla Aleksy kupić. W ogóle jak też jechałam, to widziałam z liści bananowca wyplecione kaktusy, takie ozdoby do domu i myślę, że to by był całkiem niezły prezent jako wystrój wnętrza, bo właśnie Aleksy dom jest w takim stylu meksykańskim urządzony i myślę, mam takie wrażenie, żeby się jej to spodobało i też przy okazji byłaby taka całkiem ciekawa drapaczka dla kotów, ale Ale to nie jest idealny prezent, o jakim ja myślałam, bo chciałabym jej kupić coś takiego naprawdę fajnego na bogato. Tym bardziej, że ona powiedziała, że kupiła mi coś, jak to ona zawsze mówi, glam. I powiedziała, że very, very glam, czyli takie bardzo, wiecie, chyba na bogato. No to nie chcę jej rozczarować jakimś gównianym prezentem. A ja uwielbiam prezenty robić ludziom, ale zawsze jak są jakieś takie duże wydarzenia typu święta i tak dalej, to ja niestety mam tendencję do kupowania prezentów na ostatnią chwilę. Walczę z tym, ale zawsze przegrywam. Dobra, jesteśmy teraz pod jakimś sklepem, który nazywa się Mr. DIY. O kurczę, tutaj chyba prezentu nie kupię, bo to wygląda o tak. Czyli tam są chyba takie rzeczy do jakichś robótek ręcznych, ale wiecie co, jak już tutaj jestem, to wejdę. A co, już i tak pierwszy sklep to niepowodzenie. No jakby co, to zawsze mi ta ceramika zostaje, co nie? Jeszcze też po drodze widziałam takie duże wazy ceramiczne, takie naprawdę 1,5 metrowe, więc może też coś takiego. No jakby kilka opcji mam dla Aleksy, więc coś tam się uda. Nie wiem, o co chodzi, ale w tym roku Zośka będzie miała jakieś dobre święta Bożego Narodzenia, dlatego że kupiłam jej właśnie kolejny prezent, ale nie kupiłam niczego dla innych osób. Kurczę, zobaczcie, tutaj jest jakiś sklep z akcesoriami do kawy. A źle to nagrałam i jest zamknięty, także szkoda, bo może właśnie tutaj bym coś wzięła dla Aleksy, ale wchodzimy teraz do Miniso, czyli to jest taki sklep z pierdółkami różnymi. Nie wiem, czy tutaj coś dla niej kupię, bo Aleksa lubi takie dobre, bardzo jakościowo rzeczy, ale może coś takiego będzie fajnego, co jednak wydaje mi się, że przypadnie jej do gustu. A, zaczynam wątpić.
Selalu jaga kebersihan dan gunakan masker dimanapun Anda.
Coraz ciekawiej robi się z tymi prezentami, dlatego że znowu kupiłam prezenty, ale <laughs> nie dla moich znajomych, także no, świetna, świetna ze mnie koleżanka. O, gdzie jest mój skuter? Tutaj jest mój skuter. Wiecie co, chyba pojadę do takich sklepów z rękodziełem i może tam uda mi się coś fajnego kupić, takiego, może jakieś fajne takie poduchy duże do siedzenia. Cudowny, udany dzień. Oczywiście możecie chyba wyczuć ironię. Jeździłam dzisiaj po mieście 4 godziny, kupiłam prezenty dla siebie, kupiłam prezenty dla Zosi, nie udało mi się znaleźć nic dla moich znajomych. I wróciłam właśnie do domu taka zmarnowana. W ogóle ja byłam tylko na śniadaniu, więc teraz po śniadaniu, więc teraz jadę...
Co ja mówię w ogóle? Właśnie dążę do tego, żeby powiedzieć, że jestem głodna. A też jak człowiek jest głodny, to mu się język plącze. No więc gotuję sobie teraz ziemniaki. Zrobiłam sobie sok, który wygląda okropnie, ale to jest sok marchewkowo-szpinakowy, stąd ten kolor. No i kurczę, taka trochę zła jestem, że nic mi się nie udało znaleźć, ale Zosia, zostaw rybki. I wiecie co, przyszedł dzisiaj ogrodnik nakarmić rybki i pływa jedzenie rybek w wodzie i Zosi strasznie chyba smakuje to jedzenie. Ale kupiłam taki w ogóle spryskiwacz na wodę, bo Aleksa tak swoje koty tresuje, znaczy tresuje, no szkoli je. Cześć Zosieńko, przyszłaś do mnie, myszko? No widzicie, jak ja jej powiem, że nie, no to ona od razu przestaje, tylko ja jej muszę powiedzieć nie. A podobno takie spsikanie z buteleczki, taki zraszacz na wodę, wiecie, jest bardziej, ja już nie mogę mówić, jest bardziej, przynosi lepsze efekty. Dobra, gotuję obiad i do zobaczenia, jak już będę normalna. Zjadłam już co prawda obiad, no taką obiadokolację w sumie, bo u mnie już jest po zachodzie słońca, która to u mnie teraz jest godzina, jest teraz za 27. No więc dzisiaj tylko dwa posiłki jadłam i tak, mogę już mówić, nie plącze mi się język, ale wiecie co, humor mi wcale nie wrócił. W ogóle taka jestem marudna od 2 dni strasznie. No i właśnie dzisiaj jeszcze dodatkowo przez te zakupy nieudane, tak to trochę na mnie wpłynęło. Nic się takiego złego nie dzieje, ale ostatnio nie robiłam nic ciekawego w ciągu dnia, powiedzmy, bo miałam cały czas ten sam schemat i brakuje mi takiego jakiegoś momentu, żeby pojeździć sobie trochę, ale no nie mam teraz za bardzo jak, nie ma czasu, bo tutaj trochę przygotowań do świąt, wiecie, sklep, YouTube i tak dalej. Zobaczymy, może po świętach się uda, bo akurat będzie tak kilka dni, że troszeczkę luźniej się zrobi, bo teraz właśnie te, wiecie, takie pierdoły, ale chociażby szukanie prezentów. Zajęło mi to dzisiaj połowę dnia, bo tutaj nie jest tak, że ja sobie pojadę do jednego centrum handlowego i obskoczę wszystkie sklepy, tylko są duże odległości pomiędzy miejscami. I też pojechałam na przykład do takich sklepików, gdzie było rękodzieło i to nie jest tak, że możecie sobie swobodnie chodzić z sklepiku do sklepiku, tylko trzeba podjeżdżać skuterem. Więc o Jezu, tyle czasu mi na to zeszło, jakieś, wiecie, lepienie pierogów i tak dalej. No, ale tak, 22 jest, no to 25 pewnie skończymy jakieś takie celebrowanie świąt. W ogóle wiecie co, rozmawiałam z Aleksą i z Carlosem, oni są ze Stanów i oni powiedzieli, że na przykład w Stanach się dostaje prezenty pierwszego dnia świąt. Rano. Jestem ciekawa, czy u Was też tak się dzieje, bo u mnie zawsze była w domu taka tradycja, że 24 w Wigilię szukaliśmy gwiazdki pierwszej na niebie. No i jak ta gwiazdka się pojawiła, to jak jeszcze moi dziadkowie żyli, to było tak, że my nie wiedzieliśmy, gdzie te prezenty się pojawią i nagle gdzieś było słychać dzwoneczek. No i wtedy dzieciaki wszystkie szukały prezentów i w jednym pokoju gdzieś tam były poukrywane. No ale to zawsze była Wigilia, pierwsza gwiazdka, a tutaj Okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych jakby ważniejsze jest śniadanie pierwszego dnia świąt niż kolacja wigilijna. Co w sumie dla mnie jest ok, bo moi znajomi chcą robić coś takiego dużego na pierwszy dzień świąt, a mi zależy na tym, żeby Wigilię spędzić w takim małym gronie, powiedzmy, ala rodzinnym. Także to będzie ok. No i wiecie co, przez to, że właśnie nie robiłam tak ostatnio nic ciekawego, nawet wiecie, no, byłam ostatnio w Uluwatu na plaży na południu, ale to w zasadzie tylko na 2-3 godzinki, ale nie robiłam nic takiego jakby dla siebie, tak jak kiedyś tak dużo podróżowałam po wyspie. Nie wiem, muszę oczyścić głowę, bo jakaś taka przybita się czuję od ostatnich kilku dni. Nic poważnego, a wiecie, dalej robię rzeczy i tak dalej, nie jestem jakoś tam strasznie aż przybita, ale taka jestem... Ale nie poddaję się. Właśnie wczoraj też poszłam lepić pierogi do Aleksy i byłam w takim dziwnym nastroju, że nawet mi się z nią gadać nie chciało. Normalnie jest tak zazwyczaj, że jak się spotykamy, to po prostu buzie nam się nie zamykają. Ale jutro na przykład idziemy na jarmark taki świąteczny, do takiego pięknego miejsca. Właśnie, to Wam jutro pokażę ten jarmark, bo <laughs> ten pierwszy, który chciałam Wam pokazać, no to niestety nie wypał. Ale idziemy do takiego miejsca, które nazywa się La Brisa i tam jest tak ładnie, przepiękne miejsce. Uwielbiam je, więc wydaje mi się, że tam powinno być więcej rzeczy. Tam też co tydzień jest taki jakby piknik śniadaniowy organizowany, tylko on jest do 3 po południu, więc on nie do końca śniadaniowy. On się nazywa Farmers Market, więc no, tam jakieś takie, wiecie, świeże jedzenie jest, jakieś organiczne warzywka, tego typu rzeczy. No i muszę się ogarnąć, bo teraz miałam chyba przez 2 miesiące taki hype cały czas, że po prostu miałam super humor, wszystko było mega. A teraz znowu taki lekki spadek. No, kilka rzeczy się też takich wydarzyło ostatnio u mnie, że jakoś tak zaczęłam się trochę czuć bardziej przybita. Nie do końca to, co chciałam zrobić w swoim życiu, mi się udało teraz przez ostatnie kilka miesięcy. To z takich prywatnych spraw i trochę mnie to zaczęło przybijać. Ale jeżeli jest coś, na co ja nie mam wpływu, no to nie powinnam pozwolić, żeby to wpływało tak mocno na moje samopoczucie. Tylko, nie wiem, skupiać się na innych rzeczach, no i starać się, nie wiem, osiągnąć to, co chcę osiągnąć, jeżeli chodzi o takie tam prywatne sprawy. Ale jeżeli to nie wychodzi i to nie z mojej winy, no to jest jak jest. Co ja Wam będę dużo mówiła. Mam nadzieję, że u Was trochę lepsze humory. Też jestem ciekawa, jak tam właśnie przygotowania do świąt, bo tak czasami może być, że tyle tych przygotowań jest, że człowiek jest wyczerpany naprawdę i to zamiast się jakby cieszyć tym wszystkim, wiecie, u mnie święta wyglądają zupełnie inaczej, bo nie spędzam z rodziną też, nie czuć tego klimatu, ale też pamiętam, jak jeszcze w Polsce spędzałam święta, że czasami było tak dużo przygotowań, że po prostu człowiek tylko czekał na to, żeby te święta już były, żeby się skończyły, <laughs> żeby przestać przygotowywać wszystko. Ale mam nadzieję, że u Was jednak tak nie jest i mam nadzieję, że jesteście w dobrych humorach. Na pewno mam nadzieję, że jesteście w lepszym humorze niż ja i nie jesteście tacy grumpy. <laughs> No, a też jeszcze dodatkowo ostatnio wstaję trochę później. Nie wiem, z czego to wynika, ale tak jak wstawałam pomiędzy 6 a 7, to teraz ostatnio wstaję koło 9 i zauważyłam, że to bardzo mocno wpływa na moje samopoczucie. Im wcześniej wstaję, tym mam lepszy humor, także będę z tym walczyć i dzięki, że byliście ze mną na nieudanych zakupach. Jak jutro mi się uda zrobić zakupy, w ogóle wiecie co? A dobra, bo mam pomysł, jak będę robić zakupy. Jeżeli mi się uda, to was jutro zabiorę na zakupy i pokażę Wam, co wymyśliłam. Mam nadzieję, że będzie bardziej efektywnie. Kupiłam sobie prezenty, ale to prezenty, które sobie kupiłam, to pokażę Wam w ogóle w innym odcinku po świętach. Będziemy rozpakowywać te prezenty. Co Wy na to? No i kupiłam prezenty Zosi. Muszę mówić cicho, bo Zośka tutaj śpi. Tak, a dla moich znajomych nie mam jeszcze nic. To po prostu świetny, święty Mikołaj ze mnie. <laughs> Kochani, życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, bye bye!